Fenomen gier sportowych. Dla tych, co nie wiedzą, co widzą, to jest to kadr z gry Winter Games, czyli jednej z pierwszych gier sportowych, ale takiej,
Powróciłem.
która była zbiorem wielu dyscyplin. O. Co to za dziwną nazwę powiedziałeś?
Hop.
Co?
Winter Games?
No, nie wiem.
Może my nie A.
Nie. Tak, tamto to było Deluxe Ski Jump, ale to wyglądało zupełnie inaczej.
<laughs> Tak, no. Powiem ci, DSJ wyglądał gorzej niż to, nie?
No, ale
<laughs> I to dużo.
Deluxe Ski Jump jest kolejnym przykładem. Akurat Winter Games było jedną z pierwszych tego typu gier, ale o dziwo nie było pierwszą.
No.
To jest 90 bodajże szósty rok.
Mm.
I wtedy już tych gier różnego rodzaju było. Najpopularniejsze, czy tam najczęściej wydawana była oczywiście piłka nożna. To były już chyba czasy Sensible World of Soccer na Amidze i tak dalej, i tak dalej.
Mm. Taka ciekawostka, teraz sobie przejrzałem na Wikipedii.
No.
DSJ pierwszy, bo ich tam widzę cztery wyszły, nawet nie wiedziałem.
No.
Pierwszy DSJ wyszedł w 1999.
O. To nie... To musiało być wcześniej. Czekaj.
No. No, ale taki temat ogólnie mi jakoś do głowy wpadł, bo zawsze mnie zastanawiało, na jakiej zasadzie ludzie wydają ciężko zarobione pieniądze, na przykład na takie gry jak FIFA. I okej, ja rozumiem, że ktoś może lubić piłkę nożną, może mu się podobać ten typ rozgrywki.
85, sorry.
Okej. <laughs> No i wiesz co, i zawsze mnie zastanawiało, że <clears throat> FIFA odsłona z roku na rok nie zmienia się prawie w ogóle. Ja też jestem osobą, która się no, nie kryje z tym, że nie lubi piłki nożnej, czy uznaję ją po prostu za no, nieciekawe do oglądania. Także nigdy mnie jakoś FIFA nie wciągnęły. Jedyna FIFA chyba, w jaką grałem, to jest 98. Ale wiesz co, no zadziwia mnie fakt, że coś, co można by spokojnie zrobić jako aktualizacja, nie wiem, patchem, dosłownie jako season pass można, nawet jako season pass można by to wprowadzić tam, nie wiem, za 10, 15, 20 dolców, po prostu aktualizacja składów. Ta gra jest wypuszczana jako coś całkowicie nowego i ja powiem ci, po screenach nie widzę różnicy między wydaniem z 2000, nie wiem, 18 roku, a na przykład 2024, nie?
Króliczek, tak. W FIFA 9.8 to było Funk Soul Brothers. Z tego co kojarzę, tam było Woohoo Song chyba. Woohoo Song od Blura. Blur zespół. Kurde, to pamiętam.
Woohoo Song? Co to było Woohoo Song?
To jest zespół jednego tytułu. Wpisz sobie Woohoo Song i no, kurde, pewnie copy strike'a tam wpierdolą, ale tam przeżyję te 3 grosze. <laughs>
Okej.
Pierwsze pół sekundy i będziesz pamiętał, co to jest.
To chyba mówisz o Song 2.
Song 2 to jest? Nie, czekaj, kurde. Ty, teraz to mi klina wbiłeś. Woohoo Song. Song 2. Ty, no.
No i tu masz Woohoo!
Tak, no.
A Funk Soul Brother to jest już ten utwór Fatboy Slima.
A, okej. <laughs> Mhm.
Right about now.
No to nawet nie wiedziałem, że Fatboy gdzieś tam
The Funk
The Funk Soul
się pojawił
Soul Brother.
Brother.
w tym.
Check it out now.
Znaczy, piosenkę znałem, ale nie wiedziałem, że Fatboy się pojawił w jakimś Fifie.
Woohoo Song. I powiedzieć, że Blur to jest one song band. No
Ej, ale to było nazywane.
Ja pójdę do ciebie, do tego jebanego Chorzowa, choćbym pieszo miał iść i cię zajebie. Blur to jest jeden z najlepszych zespołów British Rocka.
Halo, halo Twitch, chciałem zgłosić grożenie mi. Halo Twitch, policja, proszę przyjechać do Twitcha. <laughs>
Nie no, po prostu dobrze, że rozmawiamy o grach, bo przy muzyce to bym po prostu oczy mi krwawiły przy tobie.
Ej, ale. Nie no, kurwa, Woohoo Song.
Blur mi obraził, co za człowiek.
Ale ogólnie to jest znane jako. Nie no, Blur, kurwa, ja nie znam nic.
A Funk Soul Brother było w 9.9 w FIFA.
Nie znam absolutnie nic innego od Blura, nie? Naprawdę, to jest jedyna rzecz jako. I byłem święcie przekonany, że to się nazywa Woohoo Song, nie?
No kot.
Może dlatego, że w internecie tak. Dobra, mniejsza tam. W każdym razie, gry sportowe.
Dobra.
No mówię, na początku bardzo mnie zastanawiało, dlaczego ludzie kupują coś, co można by spokojnie załatwić patchem, nie? No bo generalnie mówię, takie fifki. Ja od 2018, poza tam większej ilości poligonów, jakieś tam dodatkowe cieszynki, jakieś zaktualizowani sponsorzy na trybunach i tak dalej, czy tam więcej ludzi na trybunach, którzy i te modele się tak nie powtarzają. Jakoś ciężko mi uwierzyć, że ludzie naprawdę są w stanie wyciągnąć 350 zł co roku i kupić tą samą grę od 8-10 lat, powiedzmy.
To jest dla mnie zadziwiające, nie? I tak samo, nie wiem, w NBA na przykład jeszcze chociaż widać jakieś tam zmiany, wiesz, w koszykówkę tak samo jak gram w piłkę nożną, także mam pozycję totalnego laika. Z mojej perspektywy nie widzę żadnej, absolutnie żadnej różnicy w FIFA między odsłonami, a w NBA widzę chociaż jakieś zmiany, bo te wskaźniczki się tam zmieniają, powiedzmy jak się gra w, nie wiem, tam siłę rzutu, cokolwiek, no to tam chociaż po tych paseczkach się troszkę to zmienia, nie? Jeszcze były jakieś NHL. <laughs> Jezu, Fufek, my to na wszystkich imprezach słuchaliśmy, nie jesteś prawdziwym dziadem. Ja mało na imprezy chodziłem, to może dlatego. <laughs> Jestem człowiek piwnicy. No i powiedz mi, jaka była twoja ulubiona gra sportowa? Taka, no już, może, oczywiście pierwszy to Małysz, tak? <laughs> Ale jaka inna gra sportowa, która ci jakoś tak w serduchu została?
NBA 98. Pamiętam, że tak, graliśmy sobie z braćmi w tegoż NBA, bo jakoś się tak stało, że mieliśmy oryginalne.
Grałeś w NBA?
Dostaliśmy od kogoś tam i tą grę wspominam tak najbardziej ciepło. No na pewno grałem w Accolade Soccer.
Mm.
Accolade się chyba ta firma nazywała.
Mm.
Graliśmy później w FIFA 98, World Cup 98, które było reskinem FIFA 98, to w ogóle wtedy to czemu to nie zrobiło jakiejś wielkiej haj, to nie wiem, ale to był ewidentny reskin.
Mm.
No teraz gramy sobie z Rybcią w Rocket League'a bardzo dużo, czyli w taką FIFA, gdzie nie sterujesz postacią, tylko jego nogą. Jak to ktoś kiedyś...
FIFA z autkiem.
Tak, FIFA z autkiem. No w Valo sobie czasem gram, ale to już jest mniej sportowe, choć bardziej sport.
Mm.
Co tam jeszcze? No w te nowe gry typowo sportowe nie gram. Nie mam po prostu ochoty, bo to już udało się już wymyślić najbardziej optymalny sposób do gry, nie wiem, w piłkę nożną, w kosza i NHL i tak dalej, i tak dalej.
No właśnie, tak. No.
I no nikt nie jest w stanie nic więcej wymyślić. Reszta to już są bardziej reskiny. No to po co mam grać cały czas w tą samą grę?
Bo, no a mimo to najbardziej sprzedające się, najlepiej sprzedające się tytuły co roku to jest niezmiennie ten, kurde, jajko piłka w Ameryce, jak ona się nazywa? Nie rugby. Rugby? Nie rugby.
Nie, futbol amerykański, bo oni na piłkę nożną mówią soccer.
Futbol amerykański, no. No, także <laughs> ja,
Nie wiem dlaczego.
tak. No także jajo piłka, tak? Jajo piłka to jest zawsze topka sprzedażowa w Ameryce.
Tak,
W Europie to jest zawsze jakaś FIFA, ewentualnie NBA.
Czasami jakaś gra hokejowa i długo, długo, długo do nic i potem jakieś tam następne tytuły, nie? Generalnie z roku na rok można ze stuprocentową pewnością założyć, że jakaś z odsłon EA Sports, coś tam FIFA, jajo, piłka, cokolwiek, na pewno się pojawi w topce sprzedażowej. Także to jest taki najbardziej pospolity pik każdego gracza, takiego, wiesz, takiego właśnie dad gamera, nie? Ale nie powiem, że no, inni gracze jakieś tam prowymiatacze też są, nie? Także no, to jest taki najbardziej, tak jak Call of Duty jest najbardziej pospolitą strzelanką, tak FIFA to jest najbardziej, po prostu najbardziej domyślna gra chyba na świecie, jaką można sprzedać, nie?
No.
Ale co roku one się sprzedają w rekordowych ilościach, to jest to samo.
No, wydaje mi się,
I można by dosłownie zrobić update sezonowy raz w roku, czy tam raz na, nie wiem, jakąś ligę, cokolwiek, i zrobić update sezonowy, nawet jak on byłby płatny, coś na zasadzie jakiegoś DLC-ka, to i tak myślę, że to by się dobrze sprzedawało. To nie ma potrzeby wydawania jeszcze raz tej samej gry. A z mojej perspektywy mówię, no nie stawiam się w roli eksperta, bo <laughs> ostatni raz grałem w FIFA 25 lat temu. Dobra, 20. 20 <laughs> lat temu. I to jest zmiana menu, bo inaczej wyglądają guziczki, piosenki w menu. No i ewentualnie jakiś tam tryb kariery zmienią, nie? I ta kariera też polega, no nie wiem, ciężko mi sobie wyobrazić, jak może wyglądać ciekawa kariera w FIFA. Też polega na tym, że grasz mecze, tylko masz cutscenki pomiędzy jedną a drugą grą, nie? Dla mnie abstrakcja, ale no może komuś się to podobać, nie? W każdym razie to jest niesamowite dla mnie.
no myślę, że oni zarabiają głównie na młodzieży, która dopiero wchodzi w świat gamingu. I rodzice im kupi FIFA i ci młodzi nie wiedzą, że to jest reskin sprzed roku, więc chcą kupić następną. I tak z 2-3 razy w końcu zmieniają już grę, a nowe pokolenie kupujących już dawno wyrosło. No.
Kliczek pisze, mnie dziwi, ile jest gier o golfie albo o wędkarstwie. <laughs> No.
Jedno kupno gry, ale jeszcze w środku masz te karty z piłkarzykami.
Właśnie. I kolejny tryb online, nie?
To też tego nie rozumiem.
I tam zbierasz... No, znaczy okej, ja czaję, że ktoś chce sobie zbierać jakąś tam, wiesz, swoją wymarzoną drużynę, to jest fajna idea, nie? Oczywiście jest popierdolona dla konsumenta, bo musisz kupować losowe paczki, nie możesz sobie konkretnego piłkarza kupić, musisz kupować paczki z kartami, no ale nie wiem, Magic the Gathering też nie kupujesz konkretnej karty, też sobie składasz jakiś tam deck, można to przyrównać do jakiejś takiej, powiedzmy, karcianki, nie? Ale czego nie rozumiem, że te karty jakoś się nie za bardzo między tymi grami przesuwają, nie? Także jak sobie zbudujesz, okej, wydajesz ciężki pitos, żeby sobie zbudować wymarzoną drużynę tam w FIFA, nie wiem, 2022, wychodzi FIFA 2023 i nie masz swoich kart i wszystko jak krew w piach idzie.
No.
Kup nowe karty, nie? I ludzie kupują te nowe karty i jeszcze raz wydają na to samo. FIFA to jest dla mnie przykład, jak konsument może być rypany w dupę za każdym razem i w zasadzie się cieszy, nie? Bo wchodzi nowa FIFA, bo jest nowy skład, bo jest nowa piosenka, bo jest nowa kariera. A to jest ta sama gra. Tam się... To jest apogeum abstrakcji dla mnie. W jaki sposób to się może co roku sprzedawać tak dobrze jak FIFA. Fufek brzydko mówi. <laughs> Umyj buzię mydłem, ale no, mydłem to
On mieszka w Chorzowie, tam się nie myją. Znaczy co?
twoja matka nie narzeka. Co? Co? Co?
<laughs>
<laughs>
O ty chuju.
No, także ten <laughs> dyskusja. To wiesz co, z moich gier takich, o kurde, coś,
Coś się zawiesiło, nie wiem czemu. Ale to chyba Discord ma problemy.
nie wiem, czy to, nie wiem, czy Discord, bo mi też zdycha Twitch.
Wyłącz kamerę i włącz. Wyłącz kamerę i włącz ponownie.
O, czekaj, coś jest ten, działamy. Słychać mnie?
Słyszę cię normalnie i nawet cię zacząłem widzieć.
O, no to bardzo dobrze. Możliwe, że to u mnie się coś z internetem wyjebało, bo już wróciłem na wizję.
Mm.
Dobra, jestem. To Socek mnie wyłączył za ten żart, tak. <laughs>
<laughs> Tak.
No, co ja tam chciałem? A, dobra, no to chciałem się jeszcze podzielić moimi takimi ulubionymi grami sportowymi. Przede wszystkim taki numer jeden, co mi się, no Małysz, wiadomo, Małysz najlepszy, czy tam DSJ. W Polsce to był Małysz, przede wszystkim dlatego, że był na jednej dyskietce i można było go w każdej sali informatycznej wsadzić i po prostu się grało.
Tak.
Nie wymagało się instalacji, dyskietka, cyk i napierdalamy. I to jest kwintesencja gamingu, to jest tak prosta gra, ona ma tak proste założenia. Jeżeli masz rękę i to z połową palców jesteś w stanie to grać, nie wymaga absolutnie żadnego doktoryzowania się. To jest absolutnie proste, bardzo instynktowne i bardzo przejrzysta grafika jest. No, można powiedzieć, że jest prostacka, no, bo jest, ale przez to, że jest prostacka, ona jest bardzo intuicyjna. Ja pamiętam, jest niewiele gier, które kojarzę, że mój ojciec chciał sobie pyknąć, ale pamiętam, że mój ojciec sam przyniósł mi, jak jeszcze w straży robił, to przyniósł mi dyskietkę ze straży, mówi, tutaj mam, będziemy grać w Małysza, nie? I razem z moim ojcem graliśmy na pececie w skoki narciarskie. Mój ojciec był fest podjarany, mówi, kurde, a w robocie oni tam, wiesz, jak mieli dyżury w straży, to napierdalali non-stop w te skoki narciarskie. To mój ojciec kręcił jakieś tam wyniki, mówi, ja pierdolę, jak można tyle skakać w ogóle, nie?
A ja tam się wypierdalałem o pierwsze belki czy coś tam. Zawsze lądowałem na te dwa przyciski, bo on wtedy miał pewne lądowanie. Mogłeś w połowie, wiesz, mogłeś być 50 metrów nad ziemią, nacisnąć dwa przyciski, on zawsze wylądował. Miałeś za to chujowe noty, ale zawsze wylądowałeś. A dopiero ojciec mi pokazał, że jak klikniesz najpierw tam prawy, a potem lewy, to wtedy z telemarkiem lądujesz, wyższe noty są, ciężej wylądować, ale ten... Także to jest gra, to jest jedyna gra, którą ojciec uczył mnie grać, nie? To do dzisiaj pamiętam, dlatego ona ma takie bardzo specyficzne miejsce w moim serduszku, no bo bardzo dużo takich fajnych wspomnień z ja mam. Nie dość, że tam właśnie to u ojca, od ojca się nauczyłem, w zasadzie dostałem tą grę, to jeszcze potem właśnie te informatyki i tak dalej, wszystkie jakieś tam, no może nie lanówy, ale gdzieś tam na telefonie się nawet potem na DSJ grało, nie? Także bardzo fajna gra, bardzo prosta w założeniach i w ogóle się nie zestarzała, nie? Takie popykadło do autobusu czy gdzieś tam, to powiem ci, dalej jest zarąbiste. Polecam sobie pobrać na tym, polecam sobie pobrać na telefonik. Króliczek z bratem graliśmy na C64 w gierkę, że jedzie się na crossach, ekran dzieliło na pół, puszczaliśmy muzykę głośno, wtedy Jacksona i jazda. <laughs> Nie pamiętam nazwy, kurde. Na crossach? O kurde, to nie wiem. Ja tam chyba tylko w tego Micro Machines grałem i to było tyle. Kitku wygrał, nikt nie słucha.
Kurde, Micro Machines, no.
To była fajna gra, no.
To były...
Kitku wygrał, nikt nie słucha Fufka. <laughs>
Micro Machines to była jedna z tych gier, która była grą reklamą, a i tak wyszła zajebista.
No, to fakt. No, także u mnie Małysz to jest pierwsza liga. Nie do pobicia. Jeśli chodzi o gry sportowe, topka totalna. Ale powiem ci nawet kontynuacja, tam chyba skoki narciarskie, one pamiętam jeszcze na okładce, to było do jakiejś gazety dodawane, czy w ogóle sama gazeta z tą grą powstała, teraz nie wiem. Były już takie 3D, że widziałeś skoczka zza pleców, musiałeś korygować, wiesz, tam nachylenie, tam kompozycję wosku chyba na nartach, musiałeś jakichś trenerów dobierać.
Tak, tak.
Też było całkiem fajne, już nie, to już było bardziej skomplikowane, tam już trzeba było bardziej umieć grać, żeby grać, jakby źle to nie brzmiało, bo w DS8 mówię, wystarczyła ci myszka, już wiedziałeś, jak się to gra. A tam już było to bardziej zaawansowane, bardziej rozwinięte, ale to była całkiem fajna ta giera. Oprócz tego, kurde, z takich sportowych na Pegasusa miałem, to już chyba kilka razy mówiłem, że były takie gry, te jakieś tam właśnie olimpiady, gdzie polegały na tym, że miałeś joysticka i napierdalałeś prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo jak najszybciej. Po tygodniu joystick był do wypierdolenia, bo go zatarłeś dosłownie. Ale to były też bardzo fajne gry, bardzo proste, bardzo powtarzalne. <laughs> Może nie obrzydliwą grafiką, no one są obrzydliwe, jak się teraz na nie patrzę. Wtedy były całkiem fajne, czasami nawet jakieś tam animacje, jakieś intro miały, albo kolorowe menu jakieś tam animowane. Także fajne gierki, dobre wspomnienie mam, ale ilość wycieczek do Ruska na targ, żeby wymienić joystick, to tylko ja chyba mogę...
Znowu 10 pompek.
Znowu? O nie, króliczek się rozpędziła.
No, jak ona tak może.
<clears throat> No dobra, to jadymy. O kurde. Talizman z Wiedźmina mi się ruszył. Dobra, jedziemy.
Opa. Mamy to. O, tak będę do was misi mówił. Cyk.
No.
<laughs> Światło włączyć. Elo, wszystko widać. Nie naciągniecie nas. <clears throat> No, także Małyszy, co tam potem właśnie te olimpiady z Pegasusa. No i chyba ta FIFA, no bo to jest <laughs> jedyna, w jaką grałem. A ponoć była o tyle unikalna, że na 9.8 tylko chyba, na 9.8 dało się grać na hali.
No.
Pamiętam, taka brązowo-pomarańczowa hala była.
No.
To była moja ulubiona mapka.
No.
<laughs>
Czemu to skasowali, to nie wiem.
Pojęcia nie mam. Może jakieś licencje, chuj wie, nie wiem, albo się FIFA nie zgodziło, bo tam FIFA też pewnie jakiś udział swój miała przy tym, nie?
No oczywiście, jak używają jej nazwy.
I może jakoś tam, nie wiem. No już nie używają, nie?
Jak nie?
No FIFA w tym roku chyba zmieniła się na jakieś EA Sports czy coś takiego.
Mhm. Tak? No okej.
Mhm.
Nie wiedziałem.
Także stracili licencję, dość głośno o tym było, nawet ja, mówię, piłką się nie interesuję.
Mm.
Nawet ja gdzieś się tam dowiedziałem, że usunęli, stracili licencję, powiedzmy, czy tam FIFA zażyczyła sobie na tyle popierdoloną cenę za przedłużenie licencji, że EA stwierdziło, że <laughs> i zrobiłem sam swoją FIFA, nie? No i to chyba takie moje trio, tyle. Coś jeszcze, jakieś wspomnienie odnośnie gier sportowych?
Sensible World of Soccer? To była zajebista gra. Pierwsza gra nie stworzona w Polsce, która miała listę polskich składów.
Może. Nie znam. Okej. No to faktycznie coś specjalnego.
No.
Ale pierwsze słyszę o tej grze, nie mam w ogóle <laughs> pojęcia o jakich tam o grach piłkarskich, nie?
Bo jesteś kurwa za młody.
Jeszcze sobie okulary sobie popalcowałem. Nie wiem, mam w głębokim poważaniu piłkę nożną po prostu. I te gry jakoś
Nie no, jakbyś miał Amigę, to byś grał w Sensible World of Soccer.
nie wydaje mi się. Tam wiem, że były jakieś gry z piłą, ale ja zawsze platformery brałem jakieś.
Mm.
Właśnie tego Kapitana Keena, Duke'i czy inne takie jazzy. No, ostatnio mówiliśmy o platformerach. Także jak ktoś nie słyszał, jak mówiliśmy, kurwa, jeszcze gorzej sobie te okulary zrobiłem. Jak ktoś nie słyszał, jak gadaliśmy o platformerach, to na YouTubie zachęcam sobie do subskrypcji, do subskrypcji. Tam jest odcinek o grach 2D.